Witamy się po raz kolejny na Politechnice Świętokrzyskiej. Proszę mi zdradzić troszeczkę o tym, co właściwie właśnie ministerstwo robi na Świętokrzyskim Kongresie Energii, jak ważne są to wydarzenia.
Ważne wydarzenie, bo rozmowy o energii, o energetyce, też w kontekście województwa świętokrzyskiego i wszystkich podmiotów, które są skupione podczas kongresu, przedsiębiorców, samorządowców. Rozmowy o tym, co za nami, co przed nami, w co inwestujemy, w co będziemy inwestować, o ambitnych celach również w kontekście odnawialnych źródeł energii, fotowoltaiki, także energetyki wiatrowej czy energetyki jądrowej, która wpisuje się w naszą strategię od węgla do atomu, bo zakładamy, że w roku 2036 pierwszy reaktor atomowy powstanie, który będzie mógł zasilać energetycznie cały kraj, ale nie tylko, bo również w tym wymiarze gazu chociażby i odnawialnych gazów, biogazu czy biometanu, które będą również ważnym źródłem energii w najbliższych latach. I tego bez samorządowców, bez przedsiębiorców zrobić się nie da. Zakładamy, że te inwestycje, które będziemy czynić, no, będą sięgać miliardów złotych i stąd też nastawienie na tak zwany local content, czyli na to, żeby lokalni przedsiębiorcy również brali w tym udział, żeby komponenty do tych wszystkich zdarzeń inwestycyjnych były pozyskiwane od naszych przedsiębiorców, żeby wzmacniać polską gospodarkę, polski przemysł i polskie PKB.